Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pogramy sobie talią pod niedźwiedzi rytuał, czyli można powiedzieć e, troszkę zapomnianą umiejętność Skellige, ponieważ przez ostatnie sezony rankingowe głównie była grane, był grany, e, nie, były grane jednak nowe siły, e, które zdominowały tą frakcję, ponieważ granie nowych sił w połączeniu z Dzikiem Morskim, Dagurem albo myszoworem i scenariuszem to były talie, które wykręcały największe punkty w tej y, frakcji. Natomiast my właśnie dzisiaj sobie pogramy Niedźwiedzim Rytuałem ze względu na to, że Cerys an Craite dostała potężną zmianę. Dlaczego? Bo teraz nie wzywa, lecz tworzy y, tarczowniczka Dimum lub Straż Królowej. Co daje nam y, opcję do um, tego, aby zagrać ją dwukrotnie i w pewnym momencie, żeby wyciągała cztery, trzy stali i czwartą tworzyła. Więc naprawdę wielokrotne granie Cerys an Craite robi e, potężne value, e, zwłaszcza w rundzie trzeciej, e, kiedy, albo nawet drugiej, jeśli chcemy przycisnąć przeciwnika. Natomiast raczej gramy ją w rundzie trzeciej, bo musimy zagrać Gudmunda. Natomiast jeśli, mm, jeśli, jeśli będziemy mieli deket na ręce, to spokojnie możemy zagrać ją w rundzie drugiej, tym samym prawdopodobnie nawet dociskając przeciwnika na kartę straty, bo Gudmund i Cerys robią razem ile? Policzymy. Mm, Cerys robi dziewiętnaście punktów, jeśli dobrze liczę, a Gudmund robi yy, jedenaście albo dwanaście punktów, yy, więc naprawdę robimy prawie ponad trzydzieści punktów, yy, co jest niesamowitym wynikiem, jeśli chodzi o tempo w dwóch kartach, więc cóż, uważam, że talia jest naprawdę ciekawa i może nie zajdziecie się jakąś bardzo daleko, jeśli byście grali rankedy, ale można wygrać nawet na e, ten Hidden Cash mi się kilka razy udało nią wygrać. Co prawda e, jedna gierka była na mm, potyczce, ale mi się talią sobie się gra bardzo przyjemnie, e, ze względu na tą kartę Gudmunda, którą de facto stworzyłem niedawno, myśląc właśnie z, z myślą o tej Cerys, ze względu na to, że jakoś wcześniej mm, nie widziałem sensu, bo była też chyba bardzo droga, po prostu tylko trzeba, stworzenie jej kosztowało trzy i pół tysiąca, czy nie, trzy tysiące dwieście fragmentów, chyba był taki okres tej, tej karty, yy, jeśli się nie mylę, a teraz naprawdę uważam, że ma sens, bo za osiemset fragmentów karta, która umożliwia nam takie zagranie, jest całkiem ciekawą opcją. Ponadto, yy, cóż, niestety właśnie po nią trzeba mieć specyficzny deck i właśnie zagranie głównie Cerys i kilku innych kart pozwala nam wyciągać niesamowite value z tego Gudmunda, bo nie ukrywajmy się, że głównie właśnie tego Gudmunda gramy ze względu na Cerys w tej talii.
I potencjalnie właśnie e, Morkvarga i Płotkę, tak? Bo to są karty, które akurat się gra zawsze, bo one w połączeniu, kiedy mamy płotkę na cmentarzu i Morkvarga w deku, powoduje, że właśnie mamy ten place za yy, teraz, żeby się nie pomylić, pięć, osiem plus cztery, jedenaście punktów, tak. No i co? No uważam, że talia jest naprawdę jeszcze ciekawa. Potencjalne combo wam jeszcze powiem. Deran, ciekawa karta w, tej, w tym deku, ponieważ czasami będziemy chcieli przed wyrzuceniem Gudmunda mieć jakieś sensowne karty na cmentarzu, prawda? Jak załóżmy ich nie dobierzemy, możemy sobie tym samym odrzucić przymierze stali, załóżmy z deku ym, i mieć je na cmentarzu za pomocą właśnie Derana. Ym, co jest fajne, bo w późniejszym etapie gry ten y, Gudmund cofnie nam y, tą kartę do deku. Y, będziemy mieli szansę ją dobrać, prawda? Co jeszcze powiem? Fajnym combo jest obicie sobie czempiona z Falbloda, nie, faworyta z Falbloda do poziomu jeden, dwa siły, następnie wrzucenia dzika, dzika, olbrzymiego dzika na daleki zasięg i wtedy ten olbrzymi dzik robi czternaście, jedenaście punktów, w zależności od tego, jak nam się udało obić faworyta. Więc naprawdę, naprawdę fajnie. Co jeszcze? Myślę, że w sumie z, omówię to tyle, bo brązy są raczej standardowe, tak to powiem. I co? Przechodzimy sobie już chyba do gierki. Zastanawiam się, czy lecieć y, rankeda. No ja jestem na dziesiątej randze, możemy spokojnie polecieć, najwyżej przegram. A sobie to bym sobie, zmieniłbym sobie może skina. O, na tego. Skellige mi się chyba najbardziej właśnie podoba ten Ace Premium. W sensie Skellige osobiście uważam, że nie ma fajnych skinów e, dowódców. Najlepszy chyba i tak ma Scoia'tael, tam jest Eldain, ta e, e, Itl, nie Itlina, Ida, e, nie Ida, Boże. Dana, Dana Meaph, tak, czyli Panna Polna ma bardzo ładnego premium skin, tego białego. Um, ty do talii, ty do talii i ty do talii. Całkiem nieźle. Um, dobra. Zacznijmy sobie od y, opancerzonego Drakara. Okej. No dobra. Nie fajnie. To jest... Szczerze powiedziawszy, Kajdan dawno nie widziałem samych w sobie. Um, zwykle to były raczej po prostu bloki z Margarity, jeśli gram na K P, ale Kajdan dawno, dawno pewnie nie widziałem. Jest to karta trochę zapomniana ze specjali. Balista, no dobra.
Szczerze powiedziawszy, ja mogę sobie wyrzucić tego, to przymierze stali.
W każdej zbroi znajdzie się szczelina.
Um, szkoda, że nie dobraliśmy Cerys. To jest duży minus dla mnie. No. Jak będziemy zmuszeni, to no spokojnie możemy ją też, prawda, sobie przynieść właśnie Daranem, żeby na pewno ją dobrać w rundzie trzeciej. A jak nie, no to zobaczymy. Jeśli oczywiście dobierzemy też Gudmunda, bo z myślą o nim wyrzuciłem przymierze stali, które powinienem wyrzucić po prawej stronie Svalbloda. Mały misplay z mojej strony. Ja mogę sobie wrzucić teraz w sumie tak,
Ciężko będzie pływać.
żeby szał nam się odpalił i zaczął się tworzyć pancerz. Ten pancerz jest naprawdę, umiejętność szału na tym przymierzu stali jest całkiem fajnym, prawda, dodatkiem do tej karty, zwłaszcza dla Skellige, które no na tym pancerzu sporo bazuje i te dwa punkty pancerza, które będą za chwilę, yy, zrobią całkiem fajną robotę. Choć nie wiem, czy pójdziemy faktycznie w te dwa punkty pancerza. Myślę, że już bardziej um, skorzystam z teraz Grasanta
Będziesz błagał śmierć.
yy, i zrobimy to w ten sposób, yy, gdyż ponieważ yy, będę pasował już tą rundę. Wyzogota w tym etapie gry już dużo punktów nie zrobi. A nie sądzę, że przeciwnik nas przebił teraz w yy, no jednej, dwóch kartach. No dobra, może przebiję, bo ma w sumie tego jeszcze yy, teraz wrzucił Turidama, to powiedzmy, że myślałem o tym jeszcze zanim wrzucił Turidama. <laughs> No dobra, Vernon już raczej przebija, ale Vernon to jest karta, która yy,
Za północ! Za Temer!
no jest bardzo mocna po prostu, bardzo mocna. Okej, zadajesz dziewięć punktów obrażeń. Nie dziewięć, Boże, przecież to jest... Yy...
Się gapisz.
Oj, o mały włos. Nie! A, jednak tak. <laughs> Dobra, nieważne. Ym, dało się przeciwnikowi. Co ten Vernon faktycznie... Ym, trochę mi się przypomniał. Zapomniałem w ogóle, jak działa yy, wersja do karta. Tak dawno tej karty nie widziałem. Myślałem, że zadała faktycznie dziewięć obrażeń, a zadała tylko cztery. Czy na dwukrotność, dobra. Mhm. Cerys teraz, dobra. Mm-hmm. No i pytanie jest takie, czy zostawiam sobie tempo Cerys na rundę trzecią, czy y, zagrywam ją teraz, liczę na dobór dekretu i Gudmunda?
No rusz się, nie ma co mi drężyć.
Prawdę powiedziawszy, wolę zostawić pewną Cerys na rundę trzecią, ponieważ jest naprawdę stosunkowo mocna karta i e, nawet bez tej dodatkowej czwórki, którą byśmy uzyskali pomocą, przy pomocy Gudmunda, robi swoje punkty. Naprawdę robi swoje i wolę mieć pewne to ile e, piętnaście punktów, prawda? Choć Gudmunda teraz dostałem, no bywa i tak. Choć ten Gudmund nie jest zły, prawda? Będziemy robili ile? To jedenaście punktów z niego, więc całkiem spoko place. Yy, a ja sobie pasuję, znaczy zakończę wymianę i od czego zaczynamy? Zaczynamy, myślę, od łódki na razie. Zaczynamy od łódki i poleci sobie potem... Gdzie jest nasz kapłan? Tu jest kapłan z Falbloda. I będziemy na po, e, powolutku się rozkręcali. Okej, oj, oj, oj. A to nie jest coś, co jest fajne zbytnio. To Raila też. Um, hmm.
Przestań gadać, wyciągaj broń.
Cóż, jeśli zagram teraz kapłana z Falbloda, to ta łódka będzie miała trzy punkty i dwa pancerza. Znaczy jeden punkt i dwa pancerza. Czyli łącznie trzy punkty do zbicia. Kapłan będzie miał pięć, więc myślę, że ta Raila, nawet jak dostanie inspiracji, nie zabije mi żadnej z kart. Chyba że będzie jeszcze jakieś karty bijące. A na razie ta łódka, no, przyda się jej trochę. Okej, Shani. Mm. Ojej.
Jasne, nie ma sprawy.
Dobra, myślę, że zrobimy to w ten sposób, że ubiję sobie... Mm, jeśli przeciwnik ma Jaskra, to i tak jest pograne, bo raczej przegraliśmy wtedy tą, tą rundę. No, nie ma co ukrywać. Mm. A jeżeli nie? No jeżeli nie, no to zobaczymy, szczerze powiedziawszy. Albo mogę też... Um, zniweluję na pewno sobie tą um, inspirację na czarnej rali jednak. Bo to jest dla mnie stosunkowo ważne. Następny myślę, że może prosić um, faworyt z Falbloda. Dlaczego? Ponieważ tego faworyta... Um, Okej. Um, ten faworyt um, zrobi naprawdę spore punkty.
Z tego względu, że e, będę mógł sobie zagrać na niego e, Knuta Okrutnego, który skasuje mi szóstkę. Szóstka pozwoli mi zabić na przykład Shani. E, no co będzie stosunkowo ważną, e, ważną rzeczą.
Ciekawe, czy kiedyś spłacę dług studencki.
Nie tolerujemy słabych.
Teraz powiedziawszy, myślę, że nawet jeśli przeciwnik ma tego Jaskra, to nie jest aż tak źle. Naprawdę nie jest aż tak źle. Mimo że przeciwnik ma tą Railę, która będzie biła co dwa. Ja jej nie mam jak, te, nie mam jak jej teraz skontrować. Niestety. No i łucznik. Łucznik też jest niezbyt fajny. I prawdę powiedziawszy...
Za Redanię! Za wolność!
Hmm. Hmm, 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 hmm. Ten Deran teraz jest taki średni akurat, taki średni bym powiedział. Albo Gudmund zrobi mniej punktów, albo Deran. Hmm.
No rusz się, nie ma co mi drężyć.
Czy tarczowniczki, czy Straż Królowej zrobi więcej punktów? Nie, tarczowniczki są bezpieczniejsze.
Chcesz się bić? Nie dawać im wytchnienia!
Okej. Myślę, że powoli mogą lecieć karty takie właśnie jak Olbrzymi Dzik na faworyta? Tak? Jestem tego pewien? Właśnie się zastanawiam teraz. Ej, faworyt to też była karta, ten, bo to była opcja, którą myślałem. Albo nie, wiecie co, robimy tak, robimy to, co właśnie powiedziałem. Czyli tak, obijam sobie faworyta. Dropię sobie niedźwiedzia, który dostał buffa, ma teraz sześć punktów. Yy, używam olbrzymiego dzika za siedem punktów. Boże, ale misplay. Yy, dobra, trudno. Yy, mój błąd, nie doczytałem w ogóle, po, nie doczytałem, o co chodzi w olbrzymim dziku. Yy, Okej. Okay. Yy, prawdę powiedziawszy, wyszedłem teraz na bardzo dużego debila. Ale faktycznie nie doczytałem.
Do broni!
Dobra, straciłem trzy punkty, okej. W takim wypadku... O, przetrwam to jeszcze. Um, ja mogę sobie zagrać tego teraz Gudmunda.
Nasze baby mają więcej werwy od was!
No i co? No i mimo tego misplayu z dzikiem, bo nie doczytałem faktycznie, tam wam jeszcze na początku gadałem o tym kombie z faworytem, bo to istniało, tak się muszę przyznać, to istniało nawet tylko w mojej głowie, tak, tak nie zagrałem, ale to w... chyba byłoby zbyt duże kombo, chyba byłoby zbyt mocne po prostu. No, ta, ta, ten dzik teraz jest stabilniejszy po prostu. Ma takie zabezpieczenie, choć
Teraz razem!
<coughs> no spoko. Czyli Gudmund jednak swoje zrobił, bo gościu <laughs> nie był zbyt mądry. W każdym razie ciekawy. Sobie zagram tą Ardroemę. Prawdę powiedziawszy, nawet jeśli przeciwnik teraz będzie miał, nie wiem, jakiegoś Wizegerda, yy, co mógł tu mieć mocnego? Nic. Znaczy przegrywa. Chyba że ma Geralta Irden, który w obecnej sytuacji robi ile? osiem plus sześć, cztery, dwanaście to jest, nie, nie dwanaście, to jest trójka, nie czwórka, mm, czyli plus trzynaście to jest dwadzieścia jeden, minus jeden punkt, czyli dwadzieścia, robi dwadzieścia dwa punkty. Nie widzę karty, która by to przeciwnikowi robiła naprawdę. Tak powiem. Ja sobie mogę odrzucić przymierze stali, bo cze-, czemu nie? Yy, bo teraz zrobi więcej ten Geralt jeden potencjalnie, ale, ale raczej i tak tego, no, i tak tego nie robi, po prostu. Jakoż też, że pożarka dostała zmianę, to no, musiałby mieć, mieć inicjatywę gościu odpaloną. O. Mógłby to wyrównywać, ale wtedy właśnie by mu się inicjatywa nie odpaliła. Sirocco. Okej. Przeciwnik utracił połączenie, ale e, my i tak wygrywamy e, dwoma e, koronkami. Cóż, mimo że nam ten Gudmund z początku nie wychodził, potem okazało się, że zrobił swoją robotę i to nawet bardzo dobrze. Spowodował, że wyskoczyła nam ponownie y, straż, y, nie, tarczowniczki Demon, nie Straż Królowej. Y, to uważam, że mimo też mojego misplayu y, i tych y, farmazonów, co na początku gadałem, Cóż, zdarza się każdemu, nawet osobie, która myśli, że zna gwint całkiem sporo, no, znaczy w dużym stopniu się zdarzają. No i co? Mam nadzieję, że talia wam się spodobała. Postaram się też w sumie, jakoś, że jest wolne i mam troszkę powiedzmy więcej czasu, choć niedużo, ze względu na lekcje online i tak dalej, to ogarnąć linki do talii i postaram się go wkleić pod, w, w, w opisie albo w pierwszym komentarzu. W każdym razie to było na tyle w tym odcinku, więc ja żegnam się z wami i do usłyszenia. Cześć!